Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy w kolejnym Q&A na naszym kanale. I w sumie dawno nie robiliśmy takiego Q&A. Było albo takie ślubna pogadanka, albo z reakcjami pogadanka, a takiego stricte Q&A nie pamiętam, kiedy nagrywaliśmy, ale na pewno chwilkę już minęło.
Okej, dobra.
Także zadaliśmy Wam pytania na Instagramie, tak jak zazwyczaj, i odpowiemy sobie dzisiaj na kilka z nich. Dobra, będę czytała te pytania mniej więcej po kolei i tutaj pojawiły się pytania, czy mamy jakiś plan na podróże, kiedy jakiś wyjazd za granicę. Odnieśmy się do tego. W sumie dawno nigdzie nie byliśmy razem, bo ja byłam w Marbei tak około miesiąc temu, powiedzmy.
Nie byliśmy. Tak.
No ponad miesiąc temu byłam w Marbei.
Nie no, końcem sierpnia byłaś samym.
No, a mamy koniec października.
No to 2 miesiące.
No to 2 miesiące, tak. 2 miesiące temu byłam w Marbei, ty wcześniej byłeś z chłopakami? Nie. Nieważne, ale już rzeczywiście tego wyjazdu nie było dawno i tak sobie ostatnio myśleliśmy o tym, a może by tu skoczyć do Włoch na kilka dni, a może coś, ale co chwilę dzieje się coś, przez co nie możemy wyjechać. Teraz mieliśmy lecieć do Wenecji, prawda?
Przepraszam. Do Wenecji i na Como. Były plany, żeby lecieć na Como i wtedy, kiedy patrzyliśmy na pogodę, była idealna, ale to jeszcze były 2-3 dni tej pogody i był koniec.
Tak. I później było tam już tak dość zimno.
15 stopni, 14, a jak patrzyliśmy wtedy było ponad 25 i było fajnie. Później zrobiło się chłodniej niestety i stwierdziliśmy, że na razie siedzimy na dupie.
Nie warto. Tak, do Wenecji też mieliśmy jechać dość niedawno, ale ja wtedy wypadł mi ten zabieg, był termin na zabieg, też nie wiedzieliśmy, jak się będę czuła, czy będzie wszystko ok i tak dalej, więc też stwierdziliśmy, że nie ma co ryzykować, tam wszystkiego bukować, a później jakbyśmy mieli po prostu nie polecieć, więc na ten moment sobie odpuściliśmy, ale to za chwilkę się zmieni, bo mamy zaplanowany wyjazd końcem listopada i mamy zaplanowany wyjazd w grudniu.
Zmieni końcem listopada, na przełomie grudnia, tak? Będziemy na takim ładnym jarmarku świątecznym.
Tak.
Tak, i później też będzie fajna okazja do wyjazdu i świętowania.
I możecie się domyślać, że będzie to urodzinowy wyjazd 30-kowy mojego przyszłego męża.
Boże, 30 lat.
Jak zaczęliśmy planować w ogóle tą 30-kę za granicą, to ten termin wydawał się tak odległy, a dzisiaj nawet do Ciebie mówiłam rano, że to chwila, moment i zaraz tam wszyscy będziemy taką fajną ekipą i naprawdę tą 30-kę mam nadzieję, że to będą Twoje najlepsze urodziny w życiu. No może jeszcze poza 18, bo mnie 18 też była takim przełomowym momentem.
No jeszcze. No właśnie, osiemnastki to tak nie miałem, nie wiem, czy w ogóle miałem osiemnastkę robioną, musiałbym mamy zapytać mojej, ale kurde, ale no właśnie, ale nie pamiętam, żebym miał robioną osiemnastkę.
Tak? Okej. To nie pamiętasz, już miałeś 18 lat.
Dobra, muszę to zweryfikować, bo naprawdę nie pamiętam, z ręką na sercu.
Czyli jeżeli byś nie miał wyprawionej 18, to teraz nadrobimy wszystko na 30, bo lecimy z super ekipą, z super ludźmi, więc na pewno będzie fantastycznie, więc to są nasze plany na podróże najbliższe.
Tak jest.
Może w międzyczasie coś się jeszcze wyklaruje, ale jeszcze nam o tym nie wiadomo. Możesz przestać ziewać na tym filmie?
Kurwa. Przepraszam. Cały czas ziewam.
Jest pytanie również, jak się czujemy, za to bardzo dziękuję. Ja lubię w ogóle, jak dodaję jakieś Q&A.
Jak ktoś się pyta też o takie podstawowe rzeczy, jak się czuję, czy jestem zdrowa, czy wszystko dobrze, więc tutaj też się odniosę do tego może, że tak na szybko jutro mam ściąganie szwów.
Taka prosta rzecz, jak się czuję, tak.
Jestem mega, mega ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało finalnie, ale jeżeli chodzi o takie samopoczucie po zabiegu, to jest już naprawdę niebo a ziemia. Na początku były takie momenty troszkę gorsze, trochę bolało, trochę przeszkadzało, takie po prostu niekomfortowe uczucie.
Tak.
Natomiast teraz wszystko się już normuje, jutro sobie ściągam właśnie szwy, zobaczymy, jak to wszystko się będzie goiło, ale na ten moment jest super i bardzo dziękuję za takie właśnie pytanko. I kolejne pytanie, czy będą codziennie vlogmasy? Boże, temat vlogmasów już się przewija, jeszcze o tym do końca nie myślałam wszystkim.
Tak.
Natomiast u nas na kanale nigdy nie było codziennych vlogmasów i wydaje mi się, że w tym roku też tak nie będzie, bo będzie to po prostu troszkę ciężkie do zrobienia też z naszymi planami na grudzień.
Były... Zgadza się. I były co 2 dni vlogmasy, tak? Staraliśmy się zawsze wrzucać.
I pewnie się będziemy tego dalej trzymać, że jednak co 2-3 dni.
Tak, co 2-3 dni będziemy to wrzucać, natomiast będzie też fajnie, będzie ciekawie.
A wydaje mi się, że właśnie jak nie mamy aż tyle Wam do pokazania w czasie tych vlogmasów, to lepiej jak filmy będą szły co drugi, trzeci dzień i będą ciekawe, niż jak będą szły codziennie i po prostu będziecie się na nich nudzić. Wychodzę z tego założenia, więc tak jak co roku postawimy jednak na takie vlogmasy standardowe co drugi, co trzeci dzień. I to pytanie wczoraj mi się bardzo spodobało, więc też je tutaj przeczyta. Czy Colby będzie szedł z obrączkami jak w amerykańskich <laughs> filmach? I tutaj pojawia się już temat ślubu, kilka pytań odnośnie ślubu też się pojawiło, więc oczywiście na bieżąco będziemy Wam o tym opowiadać.
Nie, nie będziemy go tutaj do Grecji brać na pewno, z tego względu, że raz to logistycznie jest troszeczkę ciężkie. Dwa, Colby też waży trochę więcej niż ta norma i żeby leciał z nami na pokładzie, a do luku bagażowego never, never.
Tak, żeby leciał po prostu na pokładzie. Never, never.
Za dużo się naczytaliśmy rzeczy takich od ludzi, historii, gdzie psy po prostu z tych luków wychodziły już nie tak jakie są. Tym bardziej, że on jest cały czas taki bojaźliwy i po prostu wolimy go nie narażać na dodatkowy stres.
Upały też tam są.
Tak, chociaż wtedy nie, no jeszcze we wrześniu będą upały, dobra.
Będą upały. Można oczywiście by przewieźć go samochodem, ale to też jest ciężkie, to też jest męczarnia dla psa, więc tak trochę dyskutowaliśmy o tym, bo ja bym bardzo chciała, żeby Colby i Michael o tym wiedział od samego początku, że mnie bardzo zależało, żeby Colby się tam pojawił, już też nawet kminiłam, a może jakąś opiekunkę wziąć taką, która po prostu będzie się tam nim zajmowała, żeby po prostu pomóc, żeby on nie siedział, wiecie, zamknięty gdzieś tam w hotelu sam. Natomiast jest to ciężkie do zrealizowania i nie chcę, bo ja sobie tak zamarzyłam, żeby Colby się pojawił na moim ślubie i żeby ten pies się męczył przeze mnie. Nie o to tutaj w tym wszystkim chodzi, więc podjęliśmy decyzję, że po prostu Colby zostaje w Polsce. Natomiast wiem, co na pewno chciałabym zrobić.
Żeby jak wrócimy już po wszystkim i tak dalej, żeby zrobić sobie jakieś takie pamiątkowe zdjęcia ślubne, ale razem z Kolbiem, w jakimś krawaciku, coś, żeby po prostu mieć to na pamiątkę, jak już kiedyś go nie będzie z nami, to żeby mieć coś takiego na pamiątkę, więc coś takiego pewnie zrealizujemy, ale tak jak mówimy, finalnie na ślubie się nie pojawi. Mówimy trochę jak o dziecku, no jak taki nasz bobasek mały. <laughs> Jak idą przygotowania do ślubu, takie ogólne? I powiem Wam, że na razie to stoi trochę w miejscu. W sensie coś się dzieje, ale nie na tyle, żeby...
Tak, to wszystko, co już mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy i tutaj po raz kolejny chyba już powiemy, że już takie przygotowania grubsze będą od maja, tak mi się wydaje.
Tak. Chociaż teraz też już na mailu jesteśmy w kontakcie z wedding planerką odnośnie dekoracji, odnośnie tego, jak mają wyglądać stoły i tak dalej.
No tak, tak.
To wszystko jest w trakcie, natomiast też to jest po prostu początek tego planowania. Ja wysyłam inspirację, wedding planerka mówi, a może lepiej to zamiast tego, więc tutaj dyskutujemy, myślimy nad tym, jak to finalnie ma wszystko wyglądać i takie przygotowania trwają, natomiast takie większe, o których możemy się teraz wypowiedzieć, to na razie jest po prostu taki mały przestój. Wszystkie takie, wiecie, testowanie jedzenia, jakieś takie różne rzeczy, czy przygotowanie sukni ślubnej, przygotowywanie garnituru, to wszystko będzie się działo dopiero od przyszłego roku, dlatego tyle, ile Wam powiedzieliśmy już na temat ślubu, to wydaje mi się, że wyczerpaliśmy tą pulę z tego, co wiemy i co rzeczywiście jest zrobione.
Nie mogę się tego doczekać chyba.
Dlaczego ślub na Rodos? To chyba o tym już mówiliśmy, w sensie ogólnie wiedzieliśmy, że chcielibyśmy ślub w Grecji, ale nie do końca wiedzieliśmy, na jakiej wyspie to się wydarzy. Czemu padł na Rodos?
Ja chciałem wyspę chyba taką bardziej kameralną.
Tak, na początku tak bardzo chcieliśmy.
Bardzo, bardzo chciałem, bardziej do tego ja się namawiałem, żeby być na mniejszej wyspie. Natomiast logistyka i też pewnie finanse, które byłyby o wiele większe, żeby na takiej małej wyspie cokolwiek zrobić i logistyka nawet dekoracji samych i różnych rzeczy, to po prostu stwierdziliśmy, że lepiej to zrobić na wyspie, która jest cywilizowana, oczywiście w cudzysłowie.
I też wydaje mi się, że wygodniej trochę dla gości, bo mają lotnisko na Rodos, przylecą na Rodos i tyle.
Tak. I tym bardziej są loty bezpośrednie z Polski, tak?
Nie trzeba później płynąć jakimś promem.
Nie trzeba płynąć promem, jak to właśnie ja chciałem na takich mniejszych wyspach. I zdecydowaliśmy się na to Rodos i to jest, wydaje mi się, że dobry wybór.
Mogę odebrać szybko telefon?
Ona może przez przypadek zadzwoniła.
Chyba przez przypadek zadzwoniła. Ona lubi dzwonić w kieszeni. Coś tak dzwoni właśnie.
Czy wam się kiedyś włączył telefon w kieszeni?
A wydaje mi się, że Hania jest taka szalona, trochę roztrzepana, więc ona na przykład coś pisze, później nie zablokuje tego telefonu, włoży go do kieszeni, a ja jestem jako Ania pewnie jedna z pierwszych kontaktów i zawsze dzwoni do mnie. I to czasami jest 3 razy dziennie na przykład.
O, aha, właśnie nigdy mi się to nie zdarzyło, żeby zadzwonić przez przypadek do kogoś, naprawdę.
Mi chyba też nie, ale kilka osób już tak do mnie zadzwoniło. Ostatnio też ktoś tak zadzwonił.
Hania! Hania!
A właśnie w temacie Hani, to jest też pytanie, czy nagracie kiedyś filmik z Hanią. Powiem Wam, że moja siostra jest...
Ja już nagrywałem.
Tak, pojawiła się na takim filmie rzeczywiście na dłużej Na filmie zaręczynowym, wtedy kiedy przekazywałeś jej nowinę.
<laughs> Tak.
Natomiast moja Hania też jest wstydliwą dziewczynką i ja nie chcę jej do tego zmuszać.
Coraz mniej, coraz mniej.
Ale ja też nie chcę jej do tego zmuszać, a widzę, że jeżeli ona nie ma ochoty, jeżeli się wstydzi i tak dalej, to nie o to chodzi, że ja powiem, ej, chodź, siadaj tutaj ze mną i masz coś ze mną nagrać.
No tak. Szybko.
Czasami padają takie propozycje, a nagrasz ze mną jakiegoś TikToka, a coś, a coś i widzę, że ona tak niechętnie, nie bardzo, może kiedyś jej się to zmieni, zobaczymy, ale nic na siłę, ja nie namawiam, jeżeli będzie gotowa, jeżeli będzie chciała, to wtedy jak najbardziej, bo jestem oczywiście za, ale tak jak mówię, nic na siłę i póki nie chce, to niech tak będzie i ja tutaj do niczego nie zmuszam.
A jakie mielibyście pytania do Hani na przykład? Dajcie znać.
I co byście chcieli z Hanią zobaczyć? Może tak to ten, jak podam jakieś stricte propozycje, może wtedy się zgodzi.
Może jak zobaczy komentarze, to będzie bardziej chętna.
<laughs> Tak. Czy będziesz pokazywała jakieś kulisy przygotowań do ślubu, na przykład wybór sukni? Pozdrawiam. Pozdrawiam również Emilka. Czy będę pokazywała? No na pewno będziemy pokazywać jakieś kulisy. Wydaje mi się, że kulisy... Tu też jest taki troszeczkę, nie wiem jak to ująć, ale chodzi mi o to, że dużo osób na przykład nagrywa, jak wybiera suknie ślubne, pokazuje różne modele sukni, ale finalnego jej sukni nie pokazuje, bo to chce zostawić na niespodziankę. U mnie tak nie będzie, bo ja nie będę szła do salonu sukien ślubnych.
Okej.
Będzie to suknia szyta na miarę. Może rzeczywiście tam gdzieś Wam będę pokazywała w trakcie, jak to wszystko powstaje. Na pewno w sumie będę pokazywała w trakcie, jak to powstaje, jak wymyślamy i tak dalej, ale pewnie finalną wersję, jak to wszystko będzie finalnie wyglądało, zobaczycie już w dniu ślubu. Jakieś takie przygotowania, jak będziemy ją przygotowywać, będziemy ją szyć, gdzieś tam wszystko będę Wam starała się pokazywać, jak ten proces wygląda, natomiast żeby nie zdradzać za dużo, żeby tutaj mój narzeczony po prostu tego gdzieś tam przypadkiem nie zobaczył, a później już zobaczycie wszystko na filmie ślubnym, bo chcę zmierzyć do tego pytania, wkroczyć, tylko muszę je znaleźć, bo tutaj to pytanie było, czekaj, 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 czekaj. O, jest! Czy planujecie dodać filmik z waszego wesela? Na pewno film weselny się pojawi. Tutaj też już z naszymi montażystami, kamerzystami rozmawialiśmy o tym, że chcielibyśmy nagrać taką pamiątkę i też, żeby to była zarówno pamiątka dla nas, ale żeby to był też fajny filmik do obejrzenia dla Was. Nie będzie to wersja kinowa, <laughs> jak ostatnio na której premierze byliśmy. W kinach nas nie zobaczycie, natomiast jakiś taki filmik, żebyście zobaczyli, jak to finalnie wyszło, jak to finalnie wyglądało. Bardzo chciałabym wrzucić, bo też tak jak, nie wiem, dzielimy się z Wami różnymi rzeczami, czy to zaręczynami, przygotowaniami do wesela, tutaj o tym, jak rozmawiamy z naszą rodziną, o tych wszystkich takich ważnych wydarzeniach. To też taki fajna jest pamiątka dla nas na przyszłość. Z jaką wedding planerką współpracujecie? Oto już dostaję kilka pytań i chciałabym się do tego tak odnieść minimalistycznie, szybciutko.
Mhm.
Na razie, na ten moment nie chcemy zdradzać, kto nam organizuje ślub. Jeżeli to wszystko fajnie wyjdzie, jeżeli naprawdę wyjdzie tak jak chcemy, będziemy zadowoleni, to oczywiście taką wiedzą się Podzielimy z Wami, powiemy Wam stricte, kto tutaj może Wam taki ślub zorganizować, ale na ten moment nie chciałabym tego ujawniać i po prostu tego nie zrobimy, więc musicie poczekać, jak to wszystko się wydarzy i dopiero później wypowiemy się o tym, czy polecamy, czy nie polecamy i jak to wszystko finalnie wyglądało.
Będziemy zadowoleni. Tak. I teraz moje pytania i tutaj dużo się powtarza, wręcz identycznych. Natomiast jest pytanie, kiedy po ślubie będziecie chcieli mieć dzidziusia? Hym, hym, hym.
Ciężko ustalić konkretną datę, kiedy to się wydarzy.
Hym, hym. Ciężko ustalić konkretną datę. Poczekajcie, obliczę to. Nie wiem, na razie w sumie o tym nie myślimy aż tak, w sensie, że nie myślimy o tym codziennie, tylko po prostu temat się przewija, ale to nie jest tak, że gadamy o tym non-stop.
Ale kiedyś też chyba mniej więcej się też wypowiadaliśmy na ten temat, że na razie planujemy sobie tak wszystko po kolei. Mamy zaplanowany ślub.
Tak. Po Bożemu! Po Bożemu! Jak to mówi...
No trochę tak wychodzi na to.
<laughs> Jak to moja mama mówi. Tak.
Mamy zaplanowany ślub, więc najpierw zajmijmy się tym ślubem. Później chciałabym bardzo jednak gdzieś tam poszukać naszego już takiego lokum na dłużej, czegoś swojego, wyprowadzić się po prostu z wynajmowanego mieszkania. Więc to jest taki mój pierwsza rzecz po ślubie, którą chciałabym od razu zrealizować. Może nie od razu, no ale tak wiesz, że po kolei. A później na pewno będziemy myśleć o dzidziusiu. Ja naprawdę bym bardzo chciała i wydaje mi się, że Michael też już tutaj coraz bardziej jednak ciągnie nas do tego, żeby zostać rodzicami, ale dajmy sobie czas i dajmy sobie taką przestrzeń, żebyśmy my się też dobrze czuli z tym, kiedy to się wydarzy. My chcielibyśmy na pewno naszemu dziecku zapewnić wszystko, co najlepsze. Więc tak jak mówię, no to wszystko jest po kolei. To proces, proces, proces.
Po Bożemu.
Małymi kroczkami do celu i na pewno i własny dom, i posiadanie dzieci będzie, ale też no, nie wiemy kiedy. Nie wiemy, kiedy to wszystko się wydarzy, jak to sobie wszystko poukładamy. A może coś nas zaskoczy i będzie niespodzianka, to wtedy też damy radę oczywiście, ale jednak jeżeli mamy planować coś na taką dłuższą metę, to chciałabym, żeby to wyglądało właśnie w ten sposób.
Dokładnie. Wyjęłaś mi to z ust.
<laughs> Kocham Cię dzisiaj, naprawdę. <laughs> Już.
Dzisiaj to ja jestem niedysponowany, wybaczcie mi bardzo.
Tutaj widziałam jeszcze pytanie, jakie plany na Vlogmas i jedynym planem, jaki mam w tym momencie w głowie, <laughs> to dzisiaj Ci o tym powiedziałam i cały czas mi się to siedzi w głowie, czy nie zmienić choinki na święta.
A, że zmienić choinki na święta. No bo
Dajcie mi znać, czy macie jakieś fajne strony. W sensie my mamy piękną choinkę, ona mi się mega podoba, ona ma wbudowane światełka, jest przepiękną choinką.
ona jest ogromna, duża.
Tylko co mnie skłoniło wtedy, żeby wziąć choinkę 3-metrową?
To ona ma 3 metry i wiecie, jakby na długość jest dobra, bo mamy te schody i ona się naprawdę fajnie tak ciągnie do góry i fajnie, fajnie widać tą perspektywę, jak jest taka duża i wysoka, ale ona jest szeroka strasznie i tutaj ona zajmuje mnóstwo miejsca.
3-metrową. Tak, bo mamy te schody. No. Tak, i już rok temu, jak ją rozłożyliśmy, to byliśmy tacy trochę załamani, że naprawdę tego miejsca w salonie ubyło bardzo dużo, bo ona jednak no swoją wielkość ma.
I tak kminię właśnie nad tym, czy na Vlogmasa nie zamówić nowej choinki.
Ale już kminiliśmy to rok temu, czyli nie zmienić.
I wtedy też bardzo szybko ją ściągnęliśmy, pamiętasz, bo nam już przeszkadzała jej wielkość.
Tak.
Mieliśmy też gości chyba na Sylwestra, to przed Sylwestrem ją ściągnęliśmy, żeby było miejsce dla gości.
Ściągaliśmy ją. Dokładnie.
Tak, więc polećcie mi jakieś fajne stronki z choinkami.
I w zeszłym roku, w grudniu w Polsce byliśmy może 2 tygodnie. W zeszłym sensie w Warszawie, w domu.
Tak, no.
Może nawet nie.
A teraz będziemy więcej trochę, więc też fajnie mieć tej przestrzeni więcej, niż żeby stała ta wielka choina na środku salonu.
Tak. I
A może znajdziemy choinkę, która ma te swoje metry, że jest wysoka, ale że jest taka szczuplutka. Takie choinki też są na pewno.
szczuplutka. To może właśnie coś takiego, no nie?
Właśnie, i to by fajnie nam pasowało do tych schodów. Dobra, to są moje plany na Vlogmas na razie. Jeżeli myślę o Vlogmasach, to tylko o zmianie choinki i tak na razie co? No nie zdradzamy Wam planów na Vlogmas, mamy nadzieję, że będzie fajnie i że będziecie w tym roku również z nami sobie przeżywać ten okres przedświąteczny. Nie mogę się już doczekać tak troszkę. I chyba z takich pytań nowych, z takich stricte nowych, żeby nie powtarzać już tych pytań, na które się wypowiadaliśmy na poprzednich Q&A, to tyle.
Także co?
Co? Żegnamy się z Wami.
Kończymy. Dziękujemy Wam bardzo. Ja idę spać.
Michael się zmęczył mówieniem, tyle mi powiedział właśnie.
I widzimy się w kolejnym vlogu już niedługo. Ciao.
<laughs> Bye!